Zapraszam do zakupu coinsów na supercoinsy.pl. Monety otrzymacie szybko i bezpiecznie, a z okazji Team of the Season do każdego zamówienia na co najmniej 300 tysięcy monet dostaniecie w prezencie kartę Team of the Season. Z kodem rabatowym SkyDoom macie dodatkowe 10% zniżki, link w opisie, polecam. Witam Was w dzisiejszym odcinku z 10 największych downgradów, które zobaczymy w FIFA 20. Mam nadzieję, że ten odcinek przyjmiecie tak samo dobrze jak poprzedni. Nie zapomnijcie, aby pod tym filmem też zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Pozdrawiam pierwszego sponsora na kanale, Jakuba Miernika. Dzięki wielkie za wsparcie, a my już zaczynamy. I pierwszym zawodnikiem, który dostał ode mnie spory downgrade, jest Alonso. I w sumie patrząc na same statystyki, no to nie wyglądało to tak źle, ale nie zawsze statystyki przekładają się na grę. Hiszpan miał wiele momentów bardzo słabych i wielu kibiców Chelsea najchętniej pozbyłoby się go z klubu. Moim zdaniem Marcos Alonso będzie miał 79 overalla w FIFA 20. Zastanawiałem się jeszcze nad tym, żeby dać mu 80 oceny ogólnej, ale uznałem, że jak tyle osób na niego narzekało, no to musi być coś na rzeczy i pomniejszyłem mu overall o 3. Kolejnym zawodnikiem jest Douglas Costa, którego ja osobiście bardzo lubię, ale w tym sezonie nie oszukujmy się, oprócz tego, że opluł Di Francesco, no to nic ciekawego nie pokazał na boisku. Strzelił jedną bramkę, miał dwie asysty na gościa, który poprzedni sezon miał niesamowity, mocno wyróżniał się na boisku, robił tą różnicę, a w tym sezonie po prostu jakby go podmienili na gorszy model. No mam nadzieję, że Brazylijczyk wróci do formy i już nie będzie na nikogo pluć. Gareth Bale obecnie jest chyba największym problemem Realu Madryt, bo Walijczyk nie chce opuszczać drużyny, mówi, że uwielbia mieszkać w Madrycie, ale patrząc na jego grę, no to można powiedzieć, że chyba nie uwielbia grać dobrze w piłkę. Możliwe, że w następnym sezonie się odbuduje i będzie grać na wysokim poziomie, ale rywalizacja o pierwszy skład w Realu jest bardzo duża i myślę, że Bale może zostać tylko rezerwowym, bo wątpię, że po takim sezonie będzie dostawał dużo szans. I ten odcinek jest strasznie dziwny, bo teraz uświadomiłem sobie, że umieściłem sporo zawodników, których bardzo lubię i kolejnym jest Isco, który moim zdaniem w innym zespole mógłby być kluczowym zawodnikiem, w Realu jest tylko rezerwowym i czemu on nie poszuka sobie innego klubu, no to tego nie mogę zrozumieć. Gdyby opuścił wcześniej Real Madryt, no to zrobiłby większą karierę, bo gość ma niesamowite umiejętności. Przewiduję, że dostaje minus 3 do oceny ogólnej, bo nie wierzę, żeby zawodnik, który wchodzi od czasu do czasu z ławki, miał nadal 89 overalla. Kolejny jest ulubiony zawodnik kibiców Arsenalu, czyli Mustafi. I mam pytanie, jakim cudem ten zawodnik zagrał w 40 meczach w tym sezonie? Niemiec grał okropnie, miał czasem oczywiście lepsze momenty, ale ich wiele nie było.
Ludzie robili nawet kompilacje jego najgorszych zagrań i te kompilacje <laughs> trwają po 10 minutach. No to nawet to pokazuje, że gość ten sezon ma okropny. Obecnie w FIFA 19 ma 82 overalla, moim zdaniem zasługuje na spokojnie na minus 4, bo serio nie wiem, czy Arsenal ma takie problemy kadrowe, że nie mieli lepszego zawodnika na środek obrony, bo Mustafi pokazał, że nie jest odpowiednią osobą do podstawowego składu. Naldo w pierwszej połowie sezonu, gdy grał w Schalke, grał przyzwoicie, ale później przeszedł do Monaco, miał pomóc im się utrzymać, a zamiast im pomóc, no to jeszcze im to utrudnił. W 7 meczach, w których wystąpił w barwach francuskiego klubu, zdobył dwie czerwone kartki i w tych spotkaniach, które udało mu się dograć do końca, no grał po prostu słabo. Moim zdaniem Brazylijczyk na 100% dostanie downgrade, ja przewiduję, że w następnej FIFA będzie miał 82 overalla i pewnie będzie grał w innym klubie, bo wątpię, żeby Monaco jeszcze go przetrzymało na kolejny sezon. Kolejnego zawodnika łatwo opisać, jeden mecz dobry, a kolejne 6 beznadziejne. Chodzi mi oczywiście o Ozila, który ten sezon chyba przespał, miał wiele meczy, w których był niewidoczny. Myślę, że kibice kanonierów nie mogą być zadowoleni z jego gry. Ostatnio się mówiło, że ma odejść do Turcji, ale ta sprawa ucichła i możliwe, że Niemiec dalej będzie grał w Londynie. Jeżeli chodzi o jego overall, no to wydaje mi się, że troszkę zbyt surowo go oceniłem, ale to już zostawiam dla was do oceny. Napiszcie, czy Ozil zasłużył na 82 overalla, czy jednak powinien mieć więcej. A może ktoś uważa, że powinien mieć mniej, bo też mogą się zdarzyć takie osoby. Na duży downgrade zasłuży też Higuain, którego wiele osób na grupie na Facebooku mi zaproponowało do tego odcinka. Jak coś, link do grupy jest w opisie. No i przepraszam za tą reklamę, ale nie mogę się powstrzymać. Ale wróćmy do tematu. Napastnik grał poniżej oczekiwań w Milanie oraz Chelsea i żaden z tych klubów nie zdecydował się go wykupić. Teraz wróci do Juventusu i pewnie zostanie sprzedany, bo Sarri chce stawiać głównie na Keana, ale zobaczymy, jak to będzie. Moim zdaniem Higuain w FIFA 20 będzie miał 84 overalla. Napiszcie, czy z tym się zgadzacie. Niech ktoś mi powie, gdzie w tym sezonie był Alexis Sanchez. Chilijczyk był niewidoczny przez cały sezon, mało grał. Jak już dostawał szansę, no to ich nie wykorzystywał, a to jest strasznie dziwny przypadek, bo gdy grał w Arsenalu, to był niesamowity, a po przejściu do United nagle nie odnajduje się w Premier League. Ciężko to zrozumieć, ale niestety tak jest. W mojej opinii Sanchez może dostać aż minus 5 do overalla. Możecie napisać, czy waszym zdaniem ten zawodnik zasługuje na taki downgrade. Ostatniego zawodnika muszę wam przedstawić z bólem serca, bo jest to mój ulubiony bramkarz i jest to Szczęsny. Nie no, oczywiście żartuję, chodzi mi o Buffona, który ten sezon ma strasznie kiepski. Wiele osób mówi, że to przez niego PSG odpadło z Ligi Mistrzów. Grał mniej od Areoli, więc jednak jego przejście do PSG nie było zbyt dobrym pomysłem. Teraz podobno ma wrócić do Juventusu, ale no nie wiem, czy to taki genialny pomysł.
Nie mi to oceniać, ale w FIFA 20 uważam, że Buffon przez swój wiek i grę w tym sezonie będzie miał 83 overalla. A to koniec tego odcinka, jeżeli z jakąś moją decyzją się nie zgadzacie, to piszcie śmiało. Napiszcie również, kogo waszym zdaniem zabrakło w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o lajku i subskrypcji, wpadajcie w linki w opisie. Mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Yo!